Dzisiaj chciałem wam wytłumaczyć, jaka jest różnica między tymi słowami other i another, bo często słyszę, że Polacy je źle używają. Może pamiętacie z mojej wcześniejszej lekcji, że słowa a i an to często znaczy jeden. I jak chcemy powiedzieć inne samochody, to mówimy other cars. Ale jak chcemy powiedzieć inny samochód, to wtedy mówimy another car. I czemu w jednym przypadku mówimy other, a w drugim another? Przez to, że an znaczy jeden. Tak naprawdę mówimy an other dla jednego. Tylko że my to łączymy, że zamiast mówić an other, mówimy another. To może być another dog, ale other dogs. Zapamiętajcie, że zawsze another jest jeden, bo to jest an other, ale other zawsze będzie więcej niż jeden. Na przykład other dogs. Dzięki, że oglądaliście dzisiejszą szybką lekcję z angielskiego. Jak wam się podobało, to subskrybujcie, napiszcie w komentarzach i dajcie kciuka do góry. Oprócz tego możecie mi napisać maila, jak macie jakieś pytania albo chcecie lekcję z angielskiego. Dzięki, że oglądacie i do następnego razu. Cześć!